All right, Martin, now this is very serious.
Martin, to bardzo poważna sprawa.
Are you telling me now that you agree that, let's say, the Anglicans as a denomination,
Czy twierdzisz, że gdy Anglikanie przywrócili kapłaństwo
Mm.
having reintroduced the priesthood and accepted a spurious law as changed by Roman Catholicism and not as the law before which Christ is officiating in the Most Holy, that their house is desolate?
i przyjęli nikczemne prawo ustanowione przez rzymski katolicyzm, a nie prawo Chrystusa, według którego osądza on w miejscu najświętszym, mają teraz pusty dom?
Yeah. Yes.
Tak.
It's become a Freemason den.
Stali się gniazdem masonów.
Unfortunately.
Then what about Methodists?
Niestety. A co z metodystami?
Yeah.
What about Congregationalists?
Z kongregacjonalistami?
Sure.
What about, what about, what about any denomination that doesn't acknowledge the letter of the law
To samo. Co z jakimkolwiek innym kościołem, który nie przyjmuje prawa Bożego?
Yeah.
Czy także stał się pusty?
has become desolate?
Tak.
It has. And you can see by their fruits eventually.
Widać to po ich działaniach. Musimy o tym rozmawiać.
We must talk about that.
Droga Boga prowadzi przez świątynię.
So the way of God is in the sanctuary.
W okresie próby, kiedy lud Boży musi powstać do swojego losu, mamy przesłanie do głoszenia, przesłanie trójanielskie.
In this time of probation, when the people of God are to stand in their lot, we have a message to bear, the proclamation of the three angels' messages.
Prawdy biblijne zakopane pod piaskami czasu muszą zostać przywrócone, a duch prawdziwego protestantyzmu wskrzeszony.
The biblical truths buried under the sands of time are to be restored, and the spirit of true Protestantism is to be revived. Now, Protestantism didn't go far enough.
Protestantyzm nie poszedł wystarczająco daleko.
They had an opportunity at the Council of Trent when that Archbishop of Reggio got up and says, but you say you're Bible only, but you're keeping our tradition by keeping Sunday.
Mieli szansę na Soborze Trydenckim, kiedy arcybiskup Reggio powiedział: mówicie, że opieracie się tylko na Biblii, ale utrzymujecie naszą tradycję i świętujecie niedzielę.
Uh, if you were truly doing what the Bible said, you would not be doing that, right?
Gdybyście naprawdę trzymali się tylko Biblii, nie robilibyście tego.
Okay. As God does nothing without revealing his secrets to the prophets, this seismic shift was also to be accompanied by revelations from his servants, the prophets.
Bóg ujawnia swoje działania i tajemnice swoim prorokom, a więc i ta wielka zmiana była objawiona jego sługom.
So Martin, the spirit of prophecy was to be part of the remnant church as a light shining on the greater light of the prophecies and events outlined in the scripture.
Duch proroctwa miał być częścią Kościoła resztki, jako światło oświetlające proroctwa i zapowiedziane w piśmie wydarzenia.
So the ministration in the Most Holy is soon going to come to an end.
Posługa w miejscu najświętszym niebawem dobiegnie końca.
Martin, when that ministry comes to an end, then sentence is pronounced.
Martin, kiedy to się stanie, ogłoszony zostanie werdykt, wtedy będzie już za późno.
Then
It's too late.
Będzie po wszystkim.
it's finished.
It's finished. Martin, the system is desolate.
Martin, ten system jest pusty.
They have rejected the move from the holy to the most holy.
Odrzucili przejście z miejsca świętego do najświętszego.
They haven't reflected on the standard of judgment.
Nie zastanowili się nad standardami tego sądu.
They are not aware that Jesus is calling up their name and asking, have you broken my law?
Nie są świadomi tego, że Jezus wyczytuje ich imiona i pyta, czy złamaliście moje prawo, co stanowi definicję grzechu.
Which is the definition of sin.
W książce Wybrane Poselstwa czytamy: obowiązkiem ludu Bożego jest posiadanie dobrze przygotowanych i palących się lamp, bycie ludźmi oczekującymi na oblubieńca, gdy ten powróci z wesela.
So we read in One Selected Messages, it is the duty of the people of God to have their lamps trimmed and burning, to be as the men that wait for the bridegroom when he shall return from the wedding. You have not a moment to lose in neglect of the great salvation that has been provided for you.
Nie macie ani chwili do stracenia przez zaniedbywanie wielkiego zbawienia, jakie zostało wam zapewnione.
The time of probation of souls is coming to an end.
Czas próby dla dusz zbliża się do końca. Z dnia na dzień los ludzi zostaje przypieczętowany i nie wiemy, jak szybko wielu, nawet spośród tego zgromadzenia, zamknie oczy snem śmierci i zostanie zabranych do grobu.
From day to day, the destiny of men is being sealed, and even from this congregation we know not how soon many shall close their eyes in death and be habited for the tomb. We should now consider that our life is swiftly passing away, that we are not safe one moment unless our life is hid with Christ in God.
Powinniśmy teraz rozważyć, że nasze życie szybko przemija, że nie jesteśmy bezpieczni ani przez chwilę, o ile nasze życie nie jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu.
Our duty is not to be looking forward to some special time, for some special work to be done for us, but to go forward in our work of warning the world, for we are to be witnesses of Christ to the uttermost part of the world.
Naszym obowiązkiem nie jest oczekiwanie w przyszłości jakiegoś szczególnego czasu, gdy pewne wyjątkowe dzieło zostanie dla nas dokonane, ale kroczenie naprzód w naszej pracy ostrzegania świata. Mamy bowiem być świadkami Chrystusa aż do krańców świata.
Martin, this message is so important.
Martin, ten przekaz jest bardzo ważny.
Christ is in the most holy place.
Chrystus znajduje się w miejscu najświętszym, a kościoły pozostają w miejscu świętym, myśląc, że mogą pozbyć się prawa, a także przyjąć przebaczenie i usprawiedliwienie bez żadnych konsekwencji.
Your churches are in the holy place, thinking that you can be without law and just accept the forgiveness and the justification without the consequences.
It's all desolate.
Ich domy są
Those
You are
puste.
systems,
desolate. Your systems have fallen.
Te systemy są puste, one upadły.
They have fallen. They've become part of Babylon.
Stały się częścią Babilonu.
You have joined the ecumenical movement, which started in eighteen forty-four with the creation of the Young Men's Christian Association, the first ecumenical grouping in the entire world, and escalated to the point where you've even given up on justification and sanctification according to your doctrines.
Dołączyły do ruchu ekumenicznego, który rozpoczął się w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku, kiedy powstał Związek Chrześcijańskiej Młodzieży Męskiej, pierwsza grupa ekumeniczna na świecie. Zaszło to tak daleko, że kościoły porzuciły usprawiedliwienie i uświęcenie i trzymają się swoich doktryn.
You have fallen. You have fallen.
Upadły.
get out of that system.
Trzeba wydostać się z tych systemów.
So Martin, what's next?
Martin, co będzie dalej?
It's the second coming of Christ.
Drugie przyjście Chrystusa, a wtedy będzie już za późno.
And then it's too late. Christ, looking down the ages, he saw how real Christianity would become almost extinct.
Chrystus przyjrzał się historii, zobaczył, że prawdziwe chrześcijaństwo prawie zaniknie, tak, że gdy przyjdzie po raz drugi, zastanie społeczeństwo w stanie podobnym do tego sprzed potopu.
So that his second advent, he would find a state of society similar to that which existed before the flood.
Nawet kościoły będą zdemoralizowane, a Biblia zostanie odrzucona i zbezczeszczona.
Even the churches would be demoralized and the Bible would be neglected and desecrated. While the Protestant world is by her attitude making concessions to Rome, we should arouse to comprehend the situation and view the contest before us in its true bearing.
Kiedy świat protestancki ustępuje Rzymowi, powinniśmy postarać się zrozumieć sytuację i dostrzec walkę, która toczy się przed naszymi oczami. Niech głosy stróżów wybrzmią głośno jak trąbki i wygłoszą przesłanie prawdy na ten czas.
Let the watchmen now lift up their voice like a trumpet and give the message which is present truth for this time. Let them know where we are in prophetic history, that the spirit of true Protestantism may awaken all the world.
Niech ludzie dowiedzą się, w którym momencie historii proroczej jesteśmy, by duch prawdziwego protestantyzmu obudził cały świat.
Martin, this is so important.
It's so important that just let me.
Martin, to bardzo ważne. Musimy zastanowić się, czy chcemy przypodobać się innym, czy nieść ludziom prawdę.
Are we busy trying to appease everyone or get in the good books? Or are we The truth to people.
We have to bring the truth.
Musimy nieść prawdę. Mówi ten, który świadczy o tym.
Because he who testified to these things, yes, I'm coming soon.
Tak, przyjdę wkrótce.
Amen. Come, Lord Jesus.
Amen.
Are we ready?
Przyjdź, Panie Jezu. Czy jesteśmy na to gotowi?
The churches will not follow.
Kościoły nie podążają za nim, więc staną się puste.
They have become desolate. Their house is desolate.
Stanie się to, co przy pierwszej wielkiej zmianie, gdy Żydzi nie poszli za Chrystusem do miejsca świętego.
The same thing that happened in the first seismic shift when they, when the Jews didn't follow Christ into the holy, has happened to the churches. They refused to follow him into the most holy.
Kościoły nie idą za Chrystusem do miejsca najświętszego.
They've refused to bring themselves into harmony with God's way, God's law.
Nie chcą być w harmonii z Bogiem i Jego prawem.
They've chosen the way of Cain.
Wybrały drogę Kaina.
Yeah.
Martin, these things are true.
Martin, taka jest prawda.
And the Lord is coming soon.
Pan przyjdzie niebawem.
This is the last opportunity, particularly with the events taking place in the world today, for humanity to make a decision to separate from fallen systems.
Biorąc pod uwagę wydarzenia na świecie, to ostatnia szansa, żeby ludzkość postanowiła odseparować się od upadłych systemów.
Mm.
W przeciwnym razie stanie się z nami to samo, co z Żydami.
Otherwise, the same will happen as happened to the Jews. Yeah. That was just a type.
To był tylko
Yeah.
The destruction of Jerusalem was a type of the great destruction of the entire world when Jesus comes.
symbol. Zniszczenie Jerozolimy symbolizowało wielkie zniszczenie całego świata w czasie powrotu Jezusa. Miejmy nadzieję, że ludzie są
Let's hope people are ready.
Let's learn from the history lesson that we are, that you just gave us.
gotowi. Wyciągnijmy wnioski z lekcji historii, którą nam dałeś.